Na imię Kacper. Szczupał, klasa Z E, siódma. Yy, choruje się na, na rzadką chorobę Pradera-Willego, która jest yy, genetyczną
Mhm, jest genetyczną chorobą, tak.
chorobą, wilcze, yy,
Czym się objawia ta choroba?
wilcze, wilczenie głodu,
Powiedz nam. Mhm, wilczym głodem. Co to znaczy?
wilczym głodu,
Wytłumacz nam, bo pewnie Ania ani Wiktor nie wiedzą, co to znaczy. Co to jest wilczy głód?
sytości, yy, oświat sytości, oświata sytości, oświata sytości,
Mhm. Wiesz, Wiktor, z czym to się wiąże? No, co to może być? Wilczy głód. Z czym wam się to kojarzy?
oświata sytości,
To jest zaburzenie ośrodka sytości, ale co to znaczy? Aniu, a ty wiesz, co to jest wilczy głód? Wil- wilczy apetyt. Słyszeliście coś takiego, takie określenie?
Aha, czyli co chwilę je.
Dokładnie, super, Wiktor.
Sądrzy, sądrzy,
To jest właśnie taki niepowstrzymany apetyt, tak? Człowiek, który ma takie zaburzenie, cały czas by jadł. I, i czego, Kamil, Kacper jeszcze? I zaparcia, tak? Tak? Takiego samozaparcia, żeby nad tym zapanować, tak? Żeby nad tym wilczym apetytem zapanować. Co jeszcze, Kacper, powiesz o swojej chorobie?
mm, że yy, jeszcze yy, mama wydaje posiłki wieczorem, rano i
Mhm. Tak. Mama musi ci liczyć kalorie, prawda?
kalorie i
Tak. I te posiłki muszą być jakie?
to nie
Mhm. Małe, dokładnie.
małe.
Mów, Wiktor, dobrze mówisz.
Małe.
Małe posiłki. Kacper, pomimo że ma tyle lat co wy, nie może jeść tyle, takich ilości, tak, jeżeli chodzi o kalorie, tak jak wy.
No.
Jego organizm, ponieważ nie spala tak szybko wszystkiego, czyli tego, co zje, niż wy właśnie, musi po prostu przyjmować połowę porcji, tak?
Niż my. Mniej.
Czyli na przykład Wiktor zjada na śniadanie yy, trzy kanapki, to Kacper zje połowę, czyli ile?
Kanap trzy kanapki.
Dwa.
Jedną i pół kanapki, tak? Jeżeli Ania zje kubeczek jogurtu na śniadanie, to Kacper będzie musiał zjeść ile? Pół takiego jogurtu, tak?
Pół.
Czyli Kacper, Kacper musi bardzo, bardzo pilnować tak właśnie ilości posiłków, tak?
Pół.
Tego, co je i w jakich ilościach. Dobrze, co jeszcze, Kacperku?
Mm, że, y, że,
Co jeszcze jest takiego charakterystycznego dla, dla ciebie, dla tej choroby?
że się zachowuje.
Mhm. Tak. Złe zachowania, prawda? To jest taka bardzo istotna cecha, nad którą co, Kacper?
I możesz panować.
Nie, nie mogę panować.
Tak, tak, dokładnie. Ciężko jest zapanować.
Jest coś takiego, że jak ktoś się zdenerwuje, to jak się Kacper zdenerwuje, to musi co?
No.
Z siebie to wszystko wyrzucić, tak?
Tak.
Dopiero wtedy może mu przejść, tak?
Spać można.
Chociaż Kacper właśnie, co Kacper takiego ostatnio sobie zrobił, wypracował?
Spanie.
Spanie.
Spanie, tak? Czyli co Kacper stwierdziłeś, że co, warto jest się denerwować, czy warto jest pójść sobie dokładnie, pójść sobie odpocząć, tak?
Nie, nie. Sobie spać.
Okej. Co jeszcze?
Nie.
A jeszcze wracając do twojego zachowania, Kacperku, powiedz nam, czy, czy ty chcesz, gdy się taki zbliża moment, że właśnie jest ciężko zapanować nad tymi emocjami, czy ty chcesz się tak denerwować, czy wcale nie chcesz?
Nie, nie.
Nie chcesz, prawda?
Nie.
Ale co się takiego dzieje w tobie, że to bierze górę? Jak to się dzieje?
Że,
No.
że muszę bić się, muszę wyrwać sło, złość.
Mhm. Emocje, tak, swoją złość, tak? Trzeba ją, trzeba się jej pozbyć, tak? I to wcale nie jest tak, że Kacper robi czasami specjalnie, tak?
Pozbyć.
Różne złe rzeczy, prawda?
To nie jest to.
No właśnie, to nie jest to. Musimy o tym wiedzieć, tak? To zapytaj Kacpra.
Czemu jedzą, jedzą, jedzą kamyki, jak mają tą chorobę?
Nie jedzą.
Bo mają, bo mają niepohamowany apetyt. I jeżeli nie mają dostępności jedzenia, to będą jedli wszystko.
Kamyki nie są dobre.
Zdarza się. No oczywiście, to jest w ogóle niejadalne.
No.
Nikt nie będzie tego jadł, prawda? Rzeczy niejadalne. Tobie co zdarzało się czasami? Spróbować?
To.
No, przypomnij sobie. Co zdarzało ci się spróbować? Nie. Często. Na lekcji, na początku, pamiętasz? Przypomnij sobie kiedyś. Jak żeśmy kleili, to co próbowałeś lizać?
Lej.
Klej lizałeś.
No.
Klej jest jadalny?
Nie.
No oczywiście, że nie. I nikomu do głowy by nie przyszło, żeby jeść ten klej, prawda?
Nie.
Ale lepiej to niż...
A Kacper próbował.
Lepiej niż kamyki.
<laughs> Dobrze, ale to był tylko przykład.
Tak.
Co jeszcze, Kacper, o tej chorobie możesz powiedzieć?
Że, że czasami się mama na mnie krzyczy.
Mhm. Mama krzyczy, ale dlaczego mama krzyczy?
Się zachowuje.
Kto się zło, źle zachowuje?
Ja.
Mama próbuje ciebie uspokoić, tak?
Uspokoić.
Mama próbuje ciebie uspokoić. Czy coś jeszcze, Kacperku?
Już nic.
Już nic nie chcesz nam powiedzieć?
Pozdrow pozdrowienia dam.
Dobrze, możesz nas wszystkich pozdrowić tutaj. Pozdrów nas.
I wszystkich jeszcze moich kolegów.
Mhm. No to pozdrów nas.
Pozdrawiam panią Ewę, pani Wiktora i Kamila i wszystkich moich kolegów z klasy, ze szkoły.
Mhm. Mhm. Okej.
Pa, pa!
Pozdrówmy. Hej, cześć Kacper.
Hej!
Hej, hej, my ciebie też pozdrawiamy.
Cześć! Cześć!
A ja mam tylko jeszcze jedno takie pytanie. Czy ktoś z was ma ochotę jeszcze coś zapytać się Kacperka? Aniu? Anuśka? Aneczko? Aniu?
Aniu.
Ania się zawstydziła. Aniu, pomachaj do mnie. <laughs> O, ślicznie. Czy coś chcesz zapytać się Kacpra?
E, nie.
Nie. A ty, Wiktor?
Ja chciałbym.
No, zapytaj.
Chciałbym się zapytać Kacpra, jak na przykład jak śpi, to mu pomaga to.
O, super. Właśnie, pytanie. Kacper, czy jeżeli się źle czujesz, czujesz, że złość bierze górę, idziesz wtedy spać, czy tobie to pomaga? Tak. Mhm.
Czyli pomaga.
Pomaga. Czyli będziemy Kacprowi pomagać, prawda, w tym, żeby zawsze
No.
Ja, ja muszę, może, może poszli sobie koledzy gdzieś inną, tam gdzie nie koło mnie.
próbował opanować, tak? Mhm, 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 dobrze, żeby odeszli właśnie od ciebie, trochę na jakiś, na odległość.
Tak, że ja śpię. Że ja śpię.
Dobrze. A powiedz nam, ponieważ ja słyszałam, że jest to rzadka choroba, Kacper.
Rzadka.
Co to znaczy rzadka choroba?
Że, że się, dużo się, że się,
Rzadka, czyli ko, każ, czasem to czyli nie często, nie ten.
No, czyli? Dokładnie. Mhm, tak.
Nie, każdy, nie każdego
Czyli nie każdy, tak? Nie każdy choruje na tę chorobę, tak?
ma to
ja nie, nie, nie choruję.
Czyli jest mało ludzi, którzy są chorzy, tak?
Mało ludzi.
na tą chorobę.
No.
Czyli jesteś w pewnym, w pewnym sensie jesteś wyróżniony, Kacper. Masz coś, czego inni nie mają.
I nie mają?
<laughs> Jest bardzo mało ludzi takich.
A i nie mają, moi koledzy mają.
W Polsce mają, ale mówię, że jest bardzo mało ludzi, mało dzieci, którzy chorują na tą chorobę, tak?
Nie mają. Że mają autyzm może.
Jest dokładnie. Ta choroba jest bardzo rzadką chorobą i... A czy jest uleczalna? Czy można nad tym wszystkim panować?
Można?
Może.
Można, ule można uleczyć.
Można. Można. Można uczyć się też samemu, tak?
Tak.
Można się uczyć samemu, żeby zachować, e, e, kontrolować jedzenie i kontrolować swoje zachowanie, tak? Tak. Dobrze. Ja wam jeszcze powiem e, takie może ciekawe rzeczy, że postawa Kacperka, to, że on jest też taki skrzywiony troszeczkę, to też jest wynik, wynik tej choroby. Prawda, Kacper?
Choroby?
Mm. Oczywiście. Ponieważ my, szkielet Kacpra, y, pamiętacie, że mięśnie są przyczepione do szkieletu, tak?
Tak.
Mięśnie nie mają takiej dużej siły, żeby utrzymać szkielet i ten szkielet się troszeczkę krzywi nam.
No. Tak.
I dlatego Kacperek jest taki trochę skrzywiony, ma skoliozę.
Odczepione.
Kacper, ale to jest Uleczalne czy nie?
Uleczalne.
No właśnie, na co czekasz?
Na operację.
Na operację, właśnie. Wszyscy czekamy na operację i ta operacja w czym ci pomoże, Kacperku?
Że...
Że, że będę chodził.
Że będziesz chodził, ale jak chodził?
I prosty.
Że będziesz prostszy, tak? Wyprostujesz kręgosłup, tak? Nie będzie już takiej dużej skoliozy.
No.
Tak.
E, co naprawią ten?
Super. No, troszeczkę postarają się naprawić. Mhm.
Ale, ale nie będzie tak mówił tak o, o, tak, tak, tak o.
Muszą mnie znieczulić. Muszą, ja mu, ja mu, ja, ja muszę znieczulić.
O.
Na pewno, dobrze.
A myślałem, że jak tak...
Dobra. No to słuchajcie, skoro dzisiaj jest dzień, dzień Kacpra, dzień osób y, chorych na chorobę
Kacpra.
Pradera Willet.
Pradera-Williego, tak się nazywają ci dwaj naukowcy, którzy odkryli właśnie tą, ten gen, uszkodzony gen, tak,
Tak.
No.
który Kacperek ma. No to słuchajcie, możemy mu zaśpiewać sto lat z tej okazji?
Tak.
Tak.
No to śpiewajmy. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Lat sto lat, niech żyje, żyje.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje, żyje.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Niech żyje nam.
Niech żyje nam. A kto?
Pani Natalko,
K- Kacper!
Dobrze.
poprosimy panią na chwileczkę. My pójdziemy przytulić się do Kacpra, a proszę nam zrobić to na filmiku. Anuśka, chodź. Chodź. Wszyscy, że jesteśmy wspólnie razem. Pokażmy się całemu światu. Kamilek, a Kamil się nie ruszy. Dobra, nie robisz, no. Jesteśmy z, Kam- z Kacprem. Wszyscy razem, tak? Chodźcie jeszcze do Kamilka, bo Kamil się na razie nie ruszy. Możemy do Kamila podejść? Chodźcie. Chodźcie do Kamila. Mhm. Kamil na chwileczkę. Chodźcie do Kamila. Kacperku, zapraszam cię tutaj.
I, i będziemy, i będziemy sprawdzać ten filmik.
Usiądź. Usiądź tutaj z nim, tak? Koło niego. Tak?